I witam was w kolejnym odcinku Legend of Grimrock. Jak pamiętacie, zeszliśmy już na trzecie piętro. I tutaj jest jeszcze zagadka, którą w miarę ogarniam. Z tego co pamiętam. Tak, dobrze pamiętam. Trzeba wykombinować coś takiego. Jak tak jest, to są zamknięte. Więc nawet nie można za dużo tych pochodni kłaść. Muszą być dokładnie trzy w środku. Tu możemy znaleźć Frost Bomb. Tak się zastanawiam. Wszystko tam zrobiliśmy? Chyba tak. Coś... Ło! Słyszałem cię. No chodź. Żyjesz? A, zablokowałem się. O, Arika wbiła level. Bardzo się z tego powodu cieszę, gdyż możemy jej dodać... Tylko cóż. Jak się zastanawiam... Znowu się zablokowałem. Czy, po, czy Throwing Weapon nie będą lepsze? Chyba będą. To zawsze missile można dodać. Więc na razie na ósmy level. Co to było? Aha! Kolega. Mam cię. Teraz już oberwałem. No chodź. Ja bym chciał twój łuk. Albo nie. Niestety nie poleciał z niego łuk. No mówi się trudno. Ale Robal wbił kolejny level. Co też mnie bardzo cieszy.
Więc robalu, mój robalu, co by ci tu dodać teraz? Ostatnio dawaliśmy w lód, teraz by się przydało w erf, żebyś dostał ten czar. Ile tu trzeba? siedem, czyli wszystko trzeba tu wpakować. No okej, i jak się tego używa jeszcze raz? Więc zobaczmy. Wow! O, jeszcze Ragnar też dostał level. Raz, dwa. Ach, zabraknie. To po jednym. Co tam dodałem? Znaczy, co dostaliśmy? Pięć życia. Dobrze idziemy? Tak nie wiem, czy przypadkiem by tam nie wpaść, żeby sprawdzić coś ciekawego jest, aż kusi. A tam! No jest! Ślimak. I czaszka. Z tego co pamiętamy, to chyba dzięki czaszce nasz Minotaur Ragnar zyskiwał dodatkowy damage. O ile dobrze wiem. Zaraz to sprawdzę. Oczywiście! Zyskuje damage! Więc opłacało się tu wpaść. Patrzcie, no i jeszcze exp z tych potworów i ile itemów, w ogóle fajnie tu na dole. Teleport. No ale teraz trzeba iść z powrotem. Okej. Czaję. Tu trzeba klucza, więc i tak trzeba iść tutaj. No, mogłem się tego spodziewać. Przyda mi się. Albo nie wiecie co? Fire! Deep shit? No to mi nie wygląda za dobrze. Ciebie też nie chciałem. Ani ciebie! A! E, zginął nam Max, zginął nam Minotaur. I zginąłem ja. Wow! Dałem się tak otoczyć, że normalnie działo się wszystko trzy razy szybciej niż się spodziewałem. I mamy nasz autosave, który jest cholera wie gdzie.
O, w mordę! Szczerze mówiąc, dość daleko, bo niestety save'ów nie wykonywałem. Więc ach, musicie mnie mi wybaczyć, ale no, no po prostu zamotałem się. I zaczekajcie, jesteśmy w pokonaniu tych czterech, dwa razy po cztery szkielety. Wy sobie zaczekajcie, ja po prostu przejdę do tego momentu, gdzie byłem. I tyle. Więc na razie, cześć. Okej, jak widzicie, wróciłem do tego miejsca, gdzie byłem. Udało mi się też <laughs> dokonać zapisu. I teraz trzeba będzie ogarnąć. Aha, tu jeszcze mamy level do dodania. Naszego robala. A, to jest ten z tym. Wszystkie punkty trzeba wpakować i wypróbować. Chyba tak było. Tak. Przydałoby się... Za cholerę nie wiem jak je... O, deep shit wykorzystałem niepotrzebnie już. Tak szczerze nie wiem, jak się z nimi najlepiej bić, żeby nie umrzeć. Ej! Weź mi schowaj te czary. Jest źle. Naprawdę źle. Game over. Słuchajcie, ten moment jest cholernie trudny do przejścia. I szczerze, no nie wiem, jakoś nigdy nie miałem z nim problemu.
Eee, nie ten spell. Dobra, nie chcę już tracić many. Wiem, co zrobię. Odpocznę przede wszystkim przed tym głównym atakiem. Niech się naładuje wszystkim życie i mana. Eee, pierwszy raz coś takiego widzę, bo jeszcze nigdy nie odpoczywałem. Co to jest? What is happening? No dokładnie. Collective Dream? Oh, I know you. I know what you seek. Look for me down below and I may help you. Eee, szczerze, o co chodziło? Pierwszy raz coś takiego widziałem. O kurde. Dobra, no nic. Chyba jedyne, co możemy zrobić, to spróbować to jeszcze raz przejść, ale szczerze zrobię jeszcze raz ten zapis. No nic, wchodzimy. Było tak, tak. Masz. Eee, that damage. Trzeba przed nimi spierdalać, no mo-, ty da się... O, już czaję. Ich chyba trzeba wtrącić w pułapkę. <laughs> Jeden drugiego zrzucił, nice. To o to chodziło. Nice. Tylko gdzie są teraz moje sztylety? Spadły na dół? Tak być nie może. O, pusty wial przyda się. No, mm, misklik. Eee, to było to. Tu mamy klucz.
Tu mamy shuriken. Shuriken. Czy inaczej to jeszcze można nazwać. Tu mamy trochę jedzenia. Dwa tego winka. I powrót z powrotem. Powrót z powrotem, jak ja to nazwałem. Ale ja szczerze bym był za tym, żeby tam zeskoczyć. Wiem, to może być bardzo nierozsądne i w ogóle, ale ja jednak bym za tym był. I nawet mam zamiar to zrobić. Oczywiście po zapisie drugim, z wciśniętym kapslukiem. Ale lecimy. Eee, spadłem na szkieleta i przez to go zabiłem? Jestem hardcorem. Ech. Nie działa na nich trucizna, trzeba zapamiętać. No. No nie. No zabił mi go. Szczerze, byłbym w tym momencie za tym, żeby wczytać jednak ten zapis, bo nie poszło dokładnie po mojej myśli. Trochę się męczę tutaj. Nie wiadomo czemu. No nic. Trzeba spróbować jeszcze raz. Tym razem będzie trochę gorzej. Dziewczyno. Czyżbym rozje... wszystkich? Znaczy zabił? Aha, to jest po prostu spadł w to miejsce. No dobra, ale chociaż dostaliśmy expa za te stwory. Głupie. Szkoda tylko, że średnio stoimy z życiem. A nic, klucz mamy. Drzwi można otworzyć, a tak w ogóle można się przespać. Żarcia mamy dużo. Pierdzielaj minotaurze. Pierdzielaj taoczynie.
Ty też, gościu robalu, wpierdzielaj, chociaż nie wiem po co ci dałem. Ty też wpierdzielaj i idziemy spać. Ja bym był za tym, żeby się wyspać i ruszyć znowu. Znowu jakiś sen? Are you still there? I know a way out, but I can't make it there by myself. We need to work together. The bottom of the mountain, we can meet there. No ciekawie. No nic. Ja bym tu zakończył ten odcinek. Do zobaczenia w następnym. Za tymi drzwiami. Pa.